Hej, dzisiaj wam pokażę moją nową gazetkę z Monster High, nawet dwie. Pierwsza wygląda tak. Jest na niej Laguna, Skelita, Calaver, Laguna Blue i Frankenstein. Skelita, z kości zostały rzucone. Roczny konkurs z nagrodami, w którym oczywiście biorę w nim udział. Dwa prezenty, upiornie modny naszyjnik i zawieszki. Mój naszyjnik, nie wiem gdzie jest, gdzieś się chyba zapodział, a zawieszki były takie. Jak się kupuje, to jest taki w środku. Można zmieniać oczywiście. Też można założyć taką Draculorę, Frankenstein, zabójczy styl, Gulie Jelps. A tak w ogóle sorry, że nie nagrywałam filmików, ale nie wchodzę na komputer, bo nie lubię go nawet. Tutaj taki serduszko, całe niebieskie. Ostatni ryk mody. Clawdeen Wolf, Cloud Nile i niezły zgryz. Dobrze, to są wszystkie te zawieszki. No, w środku to wygląda tak. Tu jest Frankenstein, Skelita, Rochelle i Draculora. No i tutaj jest taki naszyjnik. No i pamiętnik Skelity. Ona ma chyba ulubionego zwierzątka, czyli motyla, ale chociaż tu nie jest zapisane. No i rady na jak jesteście w nowej szkole, to są rady. Napiszę je w opisie. Albo zrobię taki filmik i powiem, jakie są tam rady. Komiks. Tutaj trzeba takie wypełnić sobie. Komiks. Tutaj plakat był. Z Clawdeen Wolf. Tutaj nową gazetka. Pamiętnik. To jest ten. To jest moje zdjęcie, więc nie można.
Dobra. No i tutaj mój pamiętniczek. Wypełniłam sobie go. Tutaj jest konkurs i Frankenstein sobie wybrałam. Tutaj upiorki żyją. Właśnie tutaj. Tutaj jest takie zadanie. No jak zwykle tutaj takie. Horoskop. Zawsze mi się sprawdza horoskop oczywiście. Poczta. I tutaj te. Z tych zawieszek było jeszcze Nefara the Nile. Tutaj następny numer 20 kwietnia, 20 maja, znaczy 21 maja. Dobra. Moją następną gazetką z Monster High jest chwilka. O, taka. Projektuj, naklejaj, wygrywaj. Tutaj jest konkurs. Ja sobie wybrałam płytę DVD i potworzaka. Tutaj Clawdeen Wolf. Trzeba takie projektować. To się projektuje w ogóle. Laguna Blue, tam była Cloud Nine. Tutaj jak można zrobić nasz pierścionek. Jackson Jekyll. Dios Gorgon. Tutaj do konkursu. Szablon tutaj wypełnić. Draculora. Frankenstein. Gulia. Tutaj jak można do piórnika coś dopiąć. Tutaj takie różne rozwiązywania. No naklejki takie jeszcze są, zostały mi. No i tutaj horoskop. Jak zwykle. No i tutaj ta gazetka. No to by było. I tutaj takie jeszcze z tyłu tak. To by było na dzisiaj tyle tych nowych gazetek. Jak wiecie, każdy numer kupuję. I już 18 maja będę miała urodziny. Tak zdradzam, czyli za 2 tygodnie. Jak policzyłam. Zrobię taki filmik chyba. Może tydzień po, nie wiem. To jest tańsze od tego, bo to kosztuje 10 zł, a to kosztuje 7 zł, więc warto było to kupić. Naprawdę. To tyle. Pa!